Siemanko, z tej strony SirMisiek. W sierpniu tego roku możemy spodziewać się wielu mocnych premier. Mimo że lipiec zawiesił poprzeczkę dosyć wysoko, to już was uspokajam, ponieważ branża gier nie zwalnia tempa i kolejny miesiąc również obfituje w świetne gry. W sierpniu dostaniemy to, na co czekało wielu fanów Gwiezdnych Wojen, czyli grę Star Wars w otwartym świecie oraz ciekawie zapowiadające się Black Myth Wukong. Jesteście ciekawi, co tam się jeszcze szykuje? To rozsiądźcie się wygodnie i zaczynajmy. Pierwszy tytuł jest platformową grą akcji wzbogaconą o elementy roguelike. Tytuł ten zawitał już na PC oraz konsolach PlayStation i Xbox pod koniec 2023 roku. Produkcja została opracowana przez niezależne studio Angry Mob Games i w sierpniu trafi również na konsolę Nintendo Switch. Trinity Fusion zabiera nas w podróż do świata science fiction, a główną bohaterką jest wojowniczka, której trzy wersje z równoległych wymiarów walczą o to, by uratować swoje światy przed zagładą z rąk mutantów i śmiercionośnych maszyn. W zależności od tego, w którą z nich się wcielamy, przemierzamy inne światy oraz stawiamy czoła innym adwersarzom. W każdym z tych miejsc przychodzi nam nieustannie wykazywać się zręcznością i refleksem. Dotyczy to zarówno eksploracji, która wiąże się z koniecznością skakania po platformach oraz omijania licznych pułapek, jak i starć z nieprzyjaciółmi. Ponad 20 lat musieliśmy czekać na odświeżoną wersję gry Star Wars Bounty Hunter. Odpowiedzialne za remaster studio ponownie przenosi nas do świata Gwiezdnych Wojen, tym razem jednak dostosowany do nowoczesnych konsol. Nowa wersja będzie zawierać szereg zmian, w tym ulepszoną grafikę, udoskonalone tekstury środowiskowe i dynamiczne oświetlenie. Twórcy obiecują także, że ich dzieło na PlayStation 5 będzie wspierać funkcję kontrolera DualSense. Fabuła gry koncentruje się na przygodach łowcy nagród, które rozgrywają się przed wydarzeniami z filmu Atak Klonów. Nowe wydanie Star Wars Bounty Hunter oferuje rozgrywkę w formacie przygodowo-zręcznościowym z poprawionym systemem strzelania. Mechanika gry została dostosowana do współczesnych standardów, co sprawia, że strzelanie i poruszanie się jest bardziej płynne i intuicyjne. Gra zadebiutuje 1 sierpnia na wszystkich obecnych platformach. Kolejny tytuł to klasyczna strzelanka z automatycznie przesuwającym się ekranem i efektywną współczesną oprawą graficzną. Podczas zabawy ścieramy się z przeważającymi siłami nieprzyjaciela oraz wymagającymi bossami. Do dyspozycji mamy tylko jeden statek, który musimy stale modyfikować, by móc przetrwać zmasowany atak wrogów. Ciekawym patentem jest również możliwość przełączania się między trybem ofensywnym i defensywnym. Tytuł trafi na półki sklepowe 6 sierpnia bieżącego roku na PC, PlayStation 5 i Xbox Series XS. Level Zero to asymetryczna gra wieloosobowa utrzymana w konwencji survival horroru, która jest dziełem niezależnego studia Dog Hole Games. Ukazana z pierwszoosobowej perspektywy rozgrywka przedstawia zmagania dwóch grup graczy wcielających się w badaczy walczących o przetrwanie oraz polujące na nich potwory. Podczas zmagań wcielamy się w jednego z czterech badaczy wysłanych na tajemniczą planetę i wykonujemy zadania prowadzące do ucieczki. Jako naukowcy nie mamy dostępu do konwencjonalnej broni, więc musimy współpracować z pozostałymi graczami i umiejętnie posługiwać się światłem, na przykład strasząc potwory za pomocą flar lub reaktorów czułych na ruch.
Ponadto w grze można również wcielić się w potwory, dzięki czemu zyskamy możliwość namierzania naukowca dzięki biciu jego serca, a kluczem do sukcesu jest pozbawienie badaczy źródeł światła. Creatures of Ava to przygodowa gra akcji, której wydawcą zostało polskie 11-bit Studios. Gra pozwoli graczom wejść w buty podróżniczki, która próbuje dowiedzieć się prawdy o tajemniczej chorobie zagrażającej życiu stworzeniom zamieszkującym planetę. Akcję oglądamy z perspektywy trzeciej osoby, a przygoda wiedzie nas przez różnorodne lokacje. Przemierzając je, zajmujemy się przede wszystkim stawianiem czoła chorobie dręczącej istoty zamieszkujące krainę. Produkcja oferuje unikatowy system walki skupiający się bardziej na leczeniu niż zadawaniu obrażeń. Dlatego bohaterka nie atakuje przeciwników, lecz wykonuje uniki i oczyszcza kolejne części ich ciała z infekcji. Poza tym podczas eksploracji miłośnicy zwierząt mogą też robić im zdjęcia, obserwując ukrycia i zwyczaje, jak również głaskać je czy bawić się z nimi. Tytuł zadebiutuje 7 sierpnia bieżącego roku na PC i Xbox Series XS. Deathbound to kolejny Souls-like, czyli produkcja inspirowana dziełami From Software serii Dark Souls. Produkcja została opracowana przez brazylijski zespół Trial Forge, natomiast jej wydaniem zajęła się polska firma Tate Multimedia. Podczas zabawy gracze trafiają do średniowiecznego świata fantasy, który powstał na ruinach zaawansowanej technologii. Wówczas w samym środku niszczycielskiego konfliktu pojawia się wojownik stworzony na drodze zakazanych eksperymentów, który próbując przetrwać będzie musiał sam rozpocząć krwawą krucjatę. Deathbound ma wyróżniać się na tle innych Souls-like'ów swego rodzaju systemem drużynowym, bowiem w każdej chwili możemy przełączać się pomiędzy różnymi postaciami, z których każda ma nieco inne umiejętności i zestaw animacji. Ponadto gra ma zapewnić bardzo rozbudowany system rozwijania zdolności i ciekawą atmosferę dużego miasta popadającego w ruinę w trakcie naszej przygody. Pozycja trafi w nasze ręce 8 sierpnia tego roku na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series XS. Kolejny tytuł jest kontynuacją uznanej gry z pogranicza RPG-ów i strategii taktycznych z 2015 roku, a zarazem siódmą produkcją spod szyldu SteamWorld. Akcja gry toczy się w tytułowym uniwersum zamieszkiwanym przez inteligentne pararoboty, a całość przypomina fantastyczny western. Wszystkie produkcje z tej serii charakteryzuje prostota, ale ładna oprawa graficzna i duże dawki humoru. Głównym bohaterem gry jest kapitan, który przemierza wielkie morze na pokładzie swojego statku. W trakcie żeglugi akcję oglądamy z lotu ptaka, natomiast kiedy postawimy mechaniczną stopę na suchym lądzie, wydarzenia są prezentowane z boku. Z kolei bitwy z wrogimi statkami toczą się w czasie rzeczywistym, a starcia z udziałem robotów rozgrywają się w trybie turowym. W miarę postępów gromadzimy nie tylko cenne łupy, ale także coraz potężniejszą broń, gadżety i różne ulepszenia dla swojej załogi i statku. Odpoczynek pomiędzy kolejnymi wyprawami zapewniają nam wizyty w barach, gdzie możemy spieniężyć niepotrzebne przedmioty, nabyć bardziej przydatny sprzęt, czy choćby poznać nowych sojuszników.
Void Shadows to pierwsze rozszerzenie do izometrycznej gry RPG zatytułowanej Warhammer Rogue Trader. Dodatek zaoferuje kampanię fabularną, która zapewni graczom około 15 godzin rozgrywki. Natomiast akcja toczy się na pokładzie statku próżniowego, gdzie nasza drużyna będzie musiała zmierzyć się z zupełnie nowym zagrożeniem. Nie będziemy w tym sami, gdyż oprócz członków drużyny znanych z pierwowzoru u naszego boku pojawią się niedostępne wcześniej postacie. Poza tym DLC pozwoli nam odwiedzić zupełnie nowe lokacje, a także przynosi niedostępne wcześniej wyposażenie. Należy jednak pamiętać, że Void Shadows jest niesamodzielnym dodatkiem, więc wymaga do działania podstawowej wersji gry. Demonsomnia to kooperacyjny survival horror stworzony na silniku Unreal Engine 5, w którym akcję oglądamy z kamery przytwierdzonej do ciała naszego bohatera. Podczas rozgrywki wcielamy się w jednego z najemników zarekrutowanych przez rząd do zbadania skutków katastrofy nuklearnej. Aby wykonać powierzone mu zadanie, główny bohater i jego towarzysze muszą zapuścić się do napromieniowanego lasu i stawić czoła demonowi terroryzującemu okolice. Przemierzając las, musimy być w ciągłej gotowości, ponieważ zagrożenia w postaci agresywnych ludzi i zmutowanych stworzeń czyhają niemal na każdym kroku. Dodatkowo po drodze zbieramy różne przedmioty, które przydadzą nam się w odpędzaniu demonów. Tytuł zadebiutuje 13 sierpnia tego roku wyłącznie na PC. Streets of Rogue 2 to druga część serii sandboxowych gier akcji od Matta Dąbrowskiego z firmy tinyBuild. Produkcja kładzie nacisk na dowolność w rozgrywce oraz losową generację zadań i plansz. W grze przemierzamy proceduralnie generowane poziomy, dążąc do ostatecznego obalenia rządów despotycznego burmistrza, który skrywa się na ostatnim poziomie gry. W grze zaimplementowano szereg klas, z których każda posiada indywidualny zestaw cech oraz mocnych i słabych stron. Mowa m.in. o policjancie, żołnierzu, naukowcu, hakerze czy choćby wojowniku ninja, a to, na którą z nich się zdecydujemy, ma wpływ na styl gry i rozpościerające się przed nami możliwości. W nowej odsłonie z pewnością możemy się spodziewać szeregu dowcipów, zabawnych sytuacji oraz szalonych wydarzeń, które w pixel artowej postaci przyciągną uwagę wielu graczy. Tytuł ukaże się 14 sierpnia bieżącego roku wyłącznie na PC. Dawn of Defiance to survivalowa gra w otwartym świecie, która inspiruje się mitologią grecką. Nad produkcją pracuje studio Terega Entertainment, któremu pomagają zawodowcy z takich studiów jak Sony, Epic, Bethesda i Funcom. Tytuł będzie posiadać typowe cechy dobrej gry survivalowej, czyli eksplorację, pozyskiwanie zasobów, rozwinięty crafting, budowę schronień, no i oczywiście walkę zarówno z rozmaitymi bestiami, jak i wyznawcami greckich bogów. Gra prezentuje się ciekawie, a na efekty będziemy musieli poczekać do 15 sierpnia. Tytuł zadebiutuje we wczesnym dostępie na Steamie i w Epic Games Store, więc jeśli czekaliście na survival osadzony w świecie greckich mitów, to z pewnością Dawn of Defiance może Was zainteresować.
Hunt Showdown to sieciowa strzelanka stworzona przez studio Crytek, znane głównie z pierwszej odsłony cyklu Far Cry. Produkcja zadebiutowała kilka lat temu na PC i konsolach ósmej generacji, zdobywając szerokie grono fanów na całym świecie. Od momentu premiery twórcy nieustannie rozwijają tytuł, wprowadzając nowe funkcje i poprawki. Jednakże, aby kontynuować rozwój gry i dostosować ją do najnowszych standardów, twórcy podjęli kluczową decyzję i zdecydowali się przenieść produkcję na PlayStation 5 i Xbox Series XS. Pod względem rozgrywki Hunt Showdown to mieszanka produkcji Battle Royale z elementami survivalu. Świat obserwujemy z perspektywy kierowanego łowcy wybieranego przed rozpoczęciem rozgrywki spośród licznych postaci z właściwym dla siebie wyposażeniem. W grze bierze udział do 5 dwuosobowych drużyn, które trafiają na otwartą mapę pełną niebezpiecznych istot w stylu zombie i piekielnych ogarów, a także legowisk bardziej niezwykłych potworów. Celem uczestników jest zdobycie trofeum za szczególnie niebezpieczne monstrum, a następnie opuszczenie mapy żywym. Kena Bridge of Spirits została wydana w 2021 roku. Gra opowiada historię tytułowej Keny, która podróżując po baśniowej krainie próbowała rozwikłać zagadkę tajemniczej plagi. Bohaterce w misji pomagały urocze duszki lasu, które użyczały jej dodatkowych mocy. Do tej pory gra była tytułem ekskluzywnym dostępnym tylko na konsolę PlayStation, ale twórcy poszli o krok dalej i 15 sierpnia pozycja zasili również bibliotekę konsol od Microsoftu. Produkcja jest zręcznościową grą akcji, w której postać ukazana jest z perspektywy trzeciej osoby. Głównymi czynnościami w tytule jest eksploracja oraz rozwiązywanie ciekawych zagadek środowiskowych. W grze nie brakuje też walki, która pomimo baśniowego charakteru stanowi duże wyzwanie. Zwłaszcza potyczki z potężnymi bossami wymagają od gracza refleksu i opanowania wszystkich zdolności. Główną bronią jest magiczna laska, przy pomocy której gracze mogą walczyć w zwarciu bądź na odległość lub bronić się przed wrogimi atakami, tworząc dookoła siebie magiczną osłonę. Warto wspomnieć, że pozycja otrzymała aktualizację po premierze, która dodała polskie napisy. Dzięki temu gracze z naszego kraju mogą bez problemu zapoznać się z historią w grze. The Precinct to kryminalna przygoda, która kojarzy się z pierwszymi dwiema odsłonami GTA. Podczas zabawy skoczymy w buty początkującego policjanta, który kończy akademię policyjną i rozpoczyna swoją karierę na ulicy. Będzie sporo pościgów samochodowych, śledzenia podejrzanych i ścigania takich typków, w których sami wcielaliśmy się w grach Rockstara. Akcję obserwujemy z perspektywy izometrycznej, a do naszej dyspozycji oddano miasto o otwartej strukturze, po której możemy się swobodnie przemieszczać. Jako policyjny świeżak większość służb zaczynać będziemy od wizyty na komisariacie i udziału w odprawie. Następnie wyruszymy na ulicę pieszo bądź za sterami radiowozu lub śmigłowca, co z pewnością dostarczy nam dużo emocji. Tytuł zadebiutuje 15 sierpnia bieżącego roku na PC, PS5 i Xbox Series XS w polskiej wersji językowej w formie napisów.
Jedną z ciekawszych premier tego miesiąca jest wyczekiwane przez wielu graczy Black Myth WuKong. Produkcja jest trzecioosobowym RPG akcji z elementami Souls-like autorstwa chińskiej firmy Game Science. Akcja gry została osadzona w mrocznym świecie fantasy inspirowanym mitologią Państwa Środka. Natomiast fabuła oparta jest na wydarzeniach opisanych w Wędrówce na Zachód, czyli jednej z czterech wielkich klasycznych powieści literatury chińskiej. Jednym z głównych elementów rozgrywki są wymagające walki z rozmaitymi i pomysłowo zaprojektowanymi bossami. W starciach Małpi Król posługuje się kosturem, stopniowo opanowując coraz bardziej zaawansowane techniki. Umożliwia on nie tylko atakowanie wrogów, ale także blokowanie ciosów i odbijanie strzałów z łuku. Nasz arsenał wieńczą czary, które są ważnym elementem gry, ponieważ pozwalają skutecznie unieruchomić wrogów nawet w trakcie ich specjalnego ataku. Tytuł prezentuje się obłędnie, a to wszystko dzięki nowemu silnikowi graficznemu Unreal Engine 5. Co więcej, rozgrywka i fabuła również przedstawia się bardzo obiecująco, przez co jest jedną z najbardziej oczekiwanych przez graczy pozycji. Jest to bez wątpienia obowiązkowy tytuł dla miłośników chińskiej mitologii oraz souls-like'owego stylu walki. Concord to drużynowa strzelanka z perspektywy pierwszej osoby, która zadebiutuje 23 sierpnia na PC i PlayStation 5. Produkcja zabiera nas w podróż do tytułowej, fikcyjnej galaktyki, w której ludziom nie są obce podboje kosmiczne i ekspansja na obce planety. W trakcie rozgrywki wcielamy się w najemników, którzy przemierzają przestrzeń kosmiczną i rywalizują z innymi wolnymi strzelcami o prestiż i nagrody. Potyczki toczymy na różnorodnych mapach, starając się realizować postawione przed nami cele i uniemożliwiać ich wykonanie swoim konkurentom. Produkcja oddaje nam do dyspozycji szeroki wachlarz postaci, które zróżnicowano pod kątem preferowanego uzbrojenia i umiejętności. Wśród nich znajdziemy zupełnie klasycznych bandytów czy snajperów, a także bardziej skomplikowanych mistyków dysponujących nadprzyrodzonymi mocami czy potężne roboty siejące chaos na polu bitwy. Tak więc każda postać oferuje odmienny styl gry, obiecując nieprzewidywalne i strategiczne konfrontacje. Jednym z najbardziej atrakcyjnych aspektów tej produkcji jest głębia jego wszechświata, inspirowana największymi dziełami science fiction. Gra oferuje galaktykę w ciągłej ewolucji, regularnie wzbogacaną o nową zawartość. Concord zapowiada się na pozycję obowiązkową dla fanów strzelanek wieloosobowych, umiejętnie łącząc strategię, akcję i bogatą narrację. The War Within to 10. dodatek do kultowego już MMORPG pod tytułem World of Warcraft. Dodatek ten stanowi początek nowej linii fabularnej nazwanej Sagą Serca Świata, która stanowi zwieńczenie pierwszego dwudziestolecia WoWa. Poza świeżą warstwą fabularną i nową rasą otrzymamy kolejne 10 poziomów postaci do zdobycia. Ponadto rozszerzenie przywraca też do życia postacie, na których miłośnicy Warcrafta czekali już od dawna. Ciekawym dodatkiem są również pełne epickich skarbów endgame'owe krypty, do których można się wybrać w pojedynkę lub w czteroosobowych grupach. Premiera World of Warcraft The War Within zaplanowana jest na 26 sierpnia tego roku na PC i wymaga podstawową wersję WoWa. Niestety tytuł jest dostępny wyłącznie w języku angielskim.
Core Keeper to dzieło szwedzkiego studia Paxstorm, które zostało wydane we wczesnym dostępie 8 marca 2022 roku. Z kolei już 27 sierpnia przewidziano opuszczenie Early Access i debiut na konsolach Sony i Microsoftu. Produkcja jest pikselowym sandboxem, którego podziemia będziemy musieli eksplorować w poszukiwaniu surowców, tworzyć ulepszenia czy też walczyć z bossami, a wszystko to, by zasilić rdzeń naszej bazy. W przerwach od niebezpiecznych eskapad możemy poświęcić się uprawie ziemi, na której sadzimy zdobyte po drodze nasiona i zbieraniem plonów, a także łowieniem ryb. Przygotowane w oparciu o takie składniki posiłki zapewniają nam rozmaite buffy ułatwiające kolejne wyprawy. W Core Keeper możemy grać w pojedynkę lub w trybie współpracy dla maksymalnie 8 osób. Star Wars Outlaws jest przygodową grą akcji z otwartym światem osadzoną w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Akcja gry została umiejscowiona pomiędzy wydarzeniami z filmów Imperium kontratakuje a Powrót Jedi. Podczas zabawy znajdziemy zarówno rozpościerające się po horyzont pustkowia, jak i gęsto zaludnione miasta z kantynami pełnymi typów spod ciemnej gwiazdy i okazji do zarobku. Poszczególne miejsca możemy przemierzać na piechotę bądź przy użyciu szybkiego i zwinnego ścigacza. Poza tym możemy też przejąć kontrolę nad kosmicznym statkiem. Zasiadając za jego sterami przemierzamy przestrzeń międzyplanetarną, gdzie toczymy zapierające dech w piersiach bitwy. Motorem gry są zadania popychające do przodu fabułę, którym towarzyszą różnorodne misje i aktywności poboczne. Wykonując je od czasu do czasu przychodzi nam podejmować decyzje, które rzutują na dalsze losy bohaterki i jej towarzyszy. Główną bohaterką jest złodziejka, której towarzyszymy podczas przemiany z młodej, niedoświadczonej dziewczyny w kobietę szanowaną przez cały przestępczy półświatek. Całość napędzana jest przez silnik Snowdrop i trzeba przyznać, że produkcja prezentuje się na chwilę obecną całkiem okazale. Premiera Star Wars Outlaws odbędzie się 30 sierpnia bieżącego roku na PC oraz konsolach PlayStation 5 i Xbox Series XS. Produkcja ukaże się w polskiej kinowej wersji językowej w formie napisów. Zachęcam do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Dajcie znać, jak Wam się podobają premiery w sierpniu i na który tytuł czekacie najbardziej. Trzymajcie się!